Dzień dobry, kłania się Grupa Patriotyczna BNTM. Dzisiaj mamy sesję plenerową. Plenerową z widokiem <laughs> na muzeum. Tutaj kiedyś była kopalnia. Dzięki radosnej twórczości naszych rządzących obecnie mamy tutaj muzeum i w większości kopalń na Śląsku chyba takie coś powstanie, ale to są wiadomości polityczne, natomiast zebraliśmy się dzisiaj z panem Tomaszem Cukiernikiem, to jest publicysta Najwyższego Czasu i nie tylko Najwyższego Czasu, silny w tematach ekonomicznych. Dzisiejsza pogadanka będzie stricte na tematy polityczne, ekonomiczne, żeby nie ruszać tego, co się dzieje w polityce, bo dzieje się bardzo wiele i różni ludzie mają różne poglądy na ten temat. My to zostawiamy. Dzisiaj zajmiemy się tylko ekonomią, czyli tak, pan Tomasz Cukiernik, publicysta między innymi Najwyższego Czasu i naczelny libertarianin Rzeczypospolitej Jacek Sierpiński. Panowie powiedzieli, że mają poglądy podobne. My się zaraz przekonamy, czy mają poglądy podobne. Ja mam przygotowane tutaj 4 pytania i spróbujemy posłuchać odpowiedzi, czy rzeczywiście te poglądy są podobne, czy może się troszeczkę różnią. No, życzylibyśmy sobie, żebyście panowie przedstawili swój punkt widzenia. W pierwszej kwestii, w kwestii długu publicznego i co się dzieje z tym długiem publicznym w skali kilku lat, bo nastąpiło takie bardzo, bardzo duże przestacowanie, kiedy ten dług publiczny zaczął się chyba troszeczkę zmniejszać, prawda? Panie Tomaszu, słucham.
Dług zaczął się zmniejszać w związku z tym, że ukradziono 150 miliardów złotych z OFE.
Z akcentem na ukradziono.
I oczywiście, natomiast dług się niewiele zmniejszył, no ale dalej od nowa zaczął rosnąć po tych sztuczkach księgowych. I na przykład tylko w ciągu pierwszych 3 miesięcy bieżącego roku dług samego Skarbu Państwa wzrósł o 26,5 miliarda złotych, co oznacza, że gdy tak dalej będzie się zwiększał w tym samym tempie, to przekroczy wszelkie rekordy i w ciągu roku może wzrosnąć aż o 100 miliardów złotych. To by był całkowity rekord dotychczasowy.
Czyli prawie wszystko to, co nam zabrano.
Dokładnie.
Czyli panowie to w ciągu roku sprzeniewierzyli.
Natomiast kwestia jest taka, że zadłużenie samego Skarbu Państwa to nie jest wszystko.
Według danych Ministerstwa Finansów na koniec marca bieżącego roku to było 806 tam z kawałkiem miliarda złotych. No ale do tego jeszcze trzeba dodać zadłużenie samorządów, to jest 75 miliardów na koniec zeszłego roku. Do tego dochodzi zadłużenie FUS-u około 45 do 50 miliardów.
Mhm.
No i zadłużenie Krajowego Funduszu Drogowego, który w ogóle nie jest wliczany oficjalnie przez
Statystyki.
statystyki rządowe do długu publicznego, to jest około 30 miliardów złotych w tej chwili. Więc łącznie dług publiczny przekroczył 950 miliardów w tej chwili. Z tym, że oczywiście to nie jest cały jeszcze dług publiczny, bo dług ukryty, czyli
Istnieje tak zwany dług ukryty.
Ukryty, no.
po prostu zobowiązania przyszłe, głównie związane z emeryturami i służbą zdrowia. I łącznie z tym wszystkim to jest kwota rzędu 3 bilionów złotych, czyli prawie 2 PKB, dwuletnie PKB Polski, prawie że.
Bankier.pl publikował już 2 lata temu, że przekroczyliśmy te 3 biliony. Ja nie wiem, czy to była wtedy prawda, czy nie była prawda.
To są różne obliczenia i to też są obliczenia, które też dokładnie się tego nie da wyliczyć, bo no z różnych powodów, bo to są wydatki przyszłe, tak?
Oni podawali sztywne dane, czyli...
Czyli one też różnie mogą się układać i to są tak naprawdę tylko szacunki. I one mogą się różnić przy różnych obliczeniach.
Jacku, co byś poradził? Ja tutaj do kamerki zbliżę takie coś. To jest najlepsza graficznie ulotka, jaką widziałem. Stop zadłużaniu naszych dzieci. Co byś poradził temu dziecku?
Dziecku to w sumie nie wiem, co bym poradził, natomiast wiem, co bym poradził obecnym politykom. No trzeba przede wszystkim jak najszybciej, bardzo radykalnie skończyć z tak zwanym składkowym systemem ubezpieczeń społecznych, oczywiście przymusowym.
Solidarnościowym.
Tak, ale ja mówię składkowym dlaczego?
Solidarnościowym.
Bo wmawia się ludziom, że oni płacą składkę, która jest oczywiście przymusowa, która jest gdzieś tam odkładana na ich przyszłe emerytury. W praktyce to wygląda tak, że oczywiście składka nie jest nigdzie odkładana, tylko jest wydawana bezpośrednio zaraz na bieżące emerytury, renty i inne zobowiązania Funduszu Ubezpieczeń Społecznych. Natomiast wskutek utrzymywania fikcji, że jest to system składkowy, rodzą się hojną ręką rozdawane zobowiązania, które tworzą właśnie ten ukryty dług, który w tej chwili jeszcze nie jest wymagalny, natomiast teoretycznie ma być wymagalny tam za ileś lat, jak ci emeryci po prostu wejdą w ten wiek emerytalny i
Czyli jaka rada dla tego dziecka? Uciekać szybko, czy odsunąć od...
odsunąć od władzy polityków, którzy chcą utrzymania tego systemu. Ten system musi być zakończony. Oczywiście dotychczasowe zobowiązania, no to dobrze byłoby, żeby były spłacone. One powinny być spłacone z ogólnych przychodów państwa. Natomiast żeby tak mogło być, to oczywiście są wymagane bardzo poważne cięcia budżetowe, cięcia w wydatkach publicznych właściwie można powiedzieć, bo to nie chodzi tylko o budżet państwa.
Czyli nie będzie darmowych biletów do tego muzeum?
Tak naprawdę ja bym się nie zmartwił, gdyby nie było darmowych biletów do tego muzeum, dlatego że do muzeum powinni finansować ludzie, którzy są zainteresowani chodzeniem.
O.
Jeżeli ktoś do tego muzeum nie chodzi, nie jest zainteresowany, to po co ma to finansować? Natomiast to jest tylko kropla w morzu wydatków i tak naprawdę największe wydatki, od których trzeba zacząć, to są wydatki no po pierwsze na administracji, na różnych niepotrzebnych urzędach, wydatki na dofinansowywanie różnych grup interesu. No ja ostatnio przeczytałem na przykład, że no jakąś tą sporą kwotę, stosunkowo oczywiście, bo w skali całych wydatków publicznych to jest dalej mała kwota, ale to było już na pewno ponad miliard, wydano na dopłaty do prywatnych autostrad. Więc to jest po prostu
Pana... Nie będę nazwiska wymieniał.
to jest po prostu no, finansowanie określonych grup interesu z pieniędzy publicznych, czyli z pieniędzy wszystkich ludzi, którzy jeszcze dodatkowo, jeżeli chcą się przejechać tą autostradą, to muszą zapłacić.
Muszą zapłacić.
Drugi raz, albo i trzeci.
Ustawa śmieciowa jest dokładnie takim samym przykładem, nie? No dobra, ale to przestańmy już narzekać na to. Zajmijmy się teraz szerszym terenem, czyli pan Tomasz jest zorientowany w sprawie budżetu planowanego, budżetu Unii Europejskiej i prosiłbym o takie krótką charakterystykę i co nas w związku z tym czeka. Nas, czyli Polskę.
To znaczy tak, ciężko powiedzieć konkretnie, co nas czeka, bo w tej chwili Komisja Europejska przedstawiła projekt budżetu na rok 2016, budżetu unijnego, ale problem polega na tym, że ten budżet jest w ramach tak zwanej perspektywy finansowej 14-20 i my musimy się właściwie tak naprawdę oglądać na perspektywy finansowe, a nie na sam budżet jednoroczny. Natomiast w ramach tej perspektywy musi być co roku uchwalany budżet, <clears throat> więc uchwalono, projekt Komisji Europejskiej mówi o tym, że na przyszły rok budżet Unii Europejskiej wyniesie 143,5 miliarda euro. I ja sobie porównałem z budżetem Unii Europejskiej, kiedy wchodziliśmy do Unii w 2004 roku. Wtedy budżet Unii Europejskiej wynosił 95 miliardów euro, co oznacza, że mamy wzrost o 51%.
Czyli mamy 51. Czy połowa?
I tu widać właśnie, chociaż oczywiście też no, była inflacja jakaś tam na pewno, ale myślę, że inflacja jednak mniej wyniosła niż te 51% w tym okresie, więc tak to wygląda. Chociaż największą część budżetu unijnego przyszłorocznego wydatki mają iść na dwie rzeczy, na dopłaty do rolnictwa i dotacje do rolnictwa, no i te dotacje strukturalne natomiast poza tym dochodzą do tego choćby te koszty biurokracji, to jest w przyszłym roku ma to być 9 miliardów euro, czyli no ile to jest procent?
No, ze 150.
No, ze 143.
To jest 15, no to jest 15.
To jest około 5%.
Nie.
No, około, tak, to będzie z 5, około 5 czy 6.
No, 5, 9, tak, 6%.
Nie, może z 6. No.
Ja może zapytam takie coś, bo dzisiaj usłyszałem wiadomość, że wybiera się do nas premier Cameron z wizytą.
No to już mówili ze 2 dni temu.
Tak, ale on powiedział takie znamienne zdanie, że jeżeli Polska chce coś osiągnąć dla rolników, to musi ustąpić z wolnego przepływu siły roboczej.
No to Wielka Brytania ma jakieś po prostu swoje żądania, bo Cameron się boi, że przegra referendum i Brytyjczycy będą chcieli opuścić Unię Europejską. Dlatego chce pokazać, że on coś robi, że Unia się zmienia, żeby Brytyjczycy zagłosowali za zostaniem w Unii.
Czyli po prostu nasi rolnicy nie dość, że nie dostali nigdy tych pełnych dopłat, to dostaną jeszcze raz po kieszeni, bo musimy ustąpić, żeby nasi obywatele mogli swobodnie przepływać, prawda?
Znaczy to nie wiadomo, czy tak będzie, bo to się okaże dopiero. Tak naprawdę.
Czy zasada swobodnego przepływu jest bardzo taką silną zasadą wewnątrz Unii i raczej nacisk samej tylko Wielkiej Brytanii to tutaj niewiele da.
No ale oni jako pierwsi otworzyli swój rynek i oni mają chyba w tym względzie najwięcej do powiedzenia, bo oni w ogóle nie chronili tego rynku, że tak powiem, na samym początku.
No zgadza się, ale gdyby tak zrobili, no to po prostu Unia będzie bardzo nieprzychylnym okiem na to patrzeć.
Dobra, czyli tak, w związku z budżetem Unii, czy po prostu będą nam przesuwać ten dzień wolności podatkowej o jeszcze kilka dni, bo przecież budżet Unii polega na tym, że oni muszą nas wszystkich z tego okraść, żeby skonstruować swój budżet, no muszą nam zabrać, po prostu, no nie ma innej możliwości.
Czy generalnie nam, Niemcom, Anglikom,
No.
No Polacy płacą niecałe 500 zł rocznie w ramach składki.
Francuzom, prawda, Włochom,
Znaczy każdy Polak po prostu.
Dobra. Przechodzimy do spraw krajowych, ale trend jest ogólnoeuropejski. Kwota wolna od podatku. U nas to jest urąganie dobrym obyczajom, urąganie, naśmiewanie się z zarabiających te śmieszne kwoty po prostu pieniężne. Ta kwota wolna od podatku jest jakimś chichotem. No ja nie wiem, no jak to nazwać.
No, kwota wolna od podatku przede wszystkim przez szereg lat nie była podwyższana i w tym okresie sama inflacja wyniosła ponad 20%. Także to już sam fakt, że nawet nie zindeksowana.
czyli de facto się zmniejszyło.
Oczywiście, że tak, realnie się zmniejszyła. Znaczy co roku się zmniejsza, można powiedzieć. Natomiast rzeczywiście ta wysokość tej kwoty jest skandalicznie niższa, w szczególności jeśli porówna się z niektórymi krajami, nie tylko bogatszymi od Polski, jak Wielka Brytania, gdzie ta kwota jest no, kilkanaście razy wyższa, ale nawet w Grecji kwota wolna od podatku wynosi 12 tysięcy euro. Nie mówiąc już o Cyprze, gdzie to jest około 20 tysięcy euro. Podobnie znacznie wyższa jest kwota wolna, czy to w Finlandii, czy nawet w Izraelu. Więc
Nie, no w Izraelu to normalne.
to są, no niekoniecznie, bo tam jednak jest państwo socjalistyczne i oni mają dość wysokie podatki, ale akurat kwotę wolną mają na dość wysokim poziomie.
Ja wiem, tam i...
I problem z kwotą, znaczy tutaj właściwie zmiana mogłaby być nawet tak naprawdę mało odczuwalna dla budżetu, z tego względu, że po prostu te pieniądze, jeśli wrócą po rozliczeniu PIT-u dla konkretnych osób, dla konkretnych Polaków, to zostaną wydane na różne cele i wrócą choćby w postaci VAT-u czy w postaci akcyzy
Dokładnie, czyli Konsumpcja.
Więc nie jest to jakiś problem większy, więc, a Polacy będą mieli więcej pieniędzy. No ale niektórzy politycy tego nie rozumieją.
Z tego, co się orientuję, to większość podatku dochodowego pochodzi od klasy urzędniczej, także
Znaczy ktoś tam nawet wyliczył i to było dość dziwne, nie? Bo wyliczył, że straty budżetu na wprowadzenie kwoty wolnej od podatku będą wynosiły 80 miliardów złotych, podczas gdy same dochody z podatku dochodowego są chyba
70.
Jest ze 40 chyba, czy 50.
niższe troszkę. Nie, znaczy chyba w tej chwili to jest około 70 razem z gminami, prawda, i tak dalej, no.
No, tam 70, ja czy 74 bodajże, czy coś takiego mi się obiło uszy i to było, że te pieniążki pochodzą z tego podatku dochodowego, pochodzą przede wszystkim od urzędników.
No.
No i to jest takie przerzucanie, no dokładnie, nie?
Czyli przerzucanie z kieszeni do kieszeni i
No płacą najróżniejsi ludzie.
No. Ale ja jestem najróżniejsi, no. Skoro ja jako prywatny przedsiębiorca utrzymuję budżet, no to ja płacę pensję urzędnikowi, czyli płacę też jego podatek.
Tak, a on jeszcze musi też zapłacić podatek od swojej pensji.
Nie, no nie musi, nie? Bo to ja cały czas płacę, bo to jest cały czas z moich pieniędzy, nie?
Zgadza się.
<laughs> To jest...
Czyli to jest tak, jakbyś tak naprawdę zapłacił podwójny podatek.
Czyli właśnie, czyli Jacku, co ty na tą kwotę wolną od podatku? Powinno, ja moim zdaniem nie powinno jej być, w ogóle nie powinno być jakiejkolwiek rozmowa o kwocie wolnej, bo jest bez sensu, nie?
Powinna być, znaczy, ja powiem tak, podatek dochodowy powinien być zniesiony.
Mhm. O. O.
Natomiast póki on istnieje, no to im kwota wolna od podatku wyższa, tym
O. O.
tym lepiej.
Tak.
lepiej, bo nam mniej państwo zabiera.
No dokładnie.
Przynajmniej niektórym ludziom.
To tylko <laughs> bogaty i tak nie zapłaci.
Więc bogaty ma dużo większe możliwości unikania tego, no chociaż no też płaci jak już tam w pewnej sytuacji, no ale
Zapłaci. Jak zapłaci? Zapłaci podatek w wysokości załóżmy tam 10 milionów i dostaje ulgę od gminy, bo inwestuje w gminie w postaci 12 milionów, czyli ma 2 miliony na czysto, prawda?
na przykład.
I jedzie na Karaiby. <laughs> Wypoczywać. <laughs> Dobra. Mamy następną kwestię, to jest strefa euro, nasze wejście do strefy euro albo nasze niewejście do strefy euro. Społeczeństwo mówi swoje, rządzący mówią swoje. Jakie jest zdanie panów?
Teraz właśnie było ostatnio badanie sondażowe, według którego rekordowa ilość Polaków jest przeciwna wejściu Polski do strefy euro. Okazuje się, że 70% jest przeciwko wejściu do Polski do strefy euro, zaledwie 25% tylko Polaków chce wejść do strefy euro.
Brawo Polacy.
I
Ci, co mają konta w szwajcarskich bankach.
to są rekordowe ilości przeciwników w ogóle, odkąd tego typu badanie było prowadzone. I co ciekawe, nawet przedsiębiorcy, którzy zwykle w większości byli za wejściem Polski do strefy euro, teraz już są w mniejszości i Był okres, że 86%, kilka lat temu, 86% przedsiębiorców polskich opowiadało się za wejściem Polski do strefy euro. W tej chwili jest to zaledwie 42%.
No bo oni to myśleli, że to uprości rozliczenia.
Więc tak, więc jest to jednak, wynika z tego, że po prostu zauważyli, że jednak będzie tych negatywnych skutków więcej.
Tak, tak.
I
No a przedsiębiorcy to klasa, która umie liczyć.
dokładnie, więc spadek praktycznie o 50%, ponad 50%. I no, wiele, wiele, zresztą nie tylko w Polsce tak to wygląda, bo w Szwecji zwolenników wejścia Szwecji do
Mhm.
strefy euro jest 20 chyba 8%, a w Wielkiej Brytanii 13%.
No to
<laughs> Więc też w Czechach władze czeskie ostatnio stwierdziły, że nie zamierzają wciągać swojego kraju do strefy euro. Na chwilę
w Czechach jest chyba 5% chyba poparcia.
obecną nie ma w ogóle, czeski rząd nie ma w ogóle takich planów.
Czyli to jest bardzo...
U nas to różnie wyglądało, bo różni politycy się różnie wypowiadali w różnym okresie, prawda?
Mhm. Czyli to jest bardzo dobra wiadomość dla właścicieli kantorów. <laughs> Na razie, panowie, śpijcie spokojnie.
Nie, to nie aż tak, bo przecież jeśli Polska
Jacek?
Moje zdanie
będzie w euro, to i tak przecież mogą wymieniać na inne waluty, prawda?
na szekle Na szekle.
No, ale to... <laughs>
Z szeklami jest właśnie problem.
Dobra. Jacek, co ty o strefie euro? Jako libertarianin, no wolny człowiek.
Znaczy ja myślę tak, że powinna być, im większa konkurencja w walutach, tym lepiej, tak jak wszędzie. Czyli jeżeli w Polsce można korzystać i z euro, i z złotówki, a można, to jest lepiej niż gdyby można było korzystać tylko z euro, tak? Każdy monopol jest zły. Więc im więcej tych walut, ja uważam, że nawet powinniśmy iść w drugą stronę i na przykład, nie wiem, województwa, gminy, prawda, powinny oprócz złotówki
Cidry na przykład z Radzionkowa wprowadzić.
mieć możliwość, albo prywatne zupełnie instytucje powinny mieć prawo emisji własnej waluty, która byłaby konkurencyjna ze złotówką.
<laughs> No. Emisji.
Z tego co wiem, to takie coś istnieje na przykład w Szwajcarii. Jest tam taka alternatywna waluta dość szeroko rozpowszechniona w stosunku do franka, w której bardzo wiele podmiotów się rozlicza. Zapomniałem, jak się nazywa w tym momencie, ale jest to tam
Może jeden tel <laughs> przez 2L.
dość szeroko rozpowszechnione.
Dobra, no to tak, no ekonomia ekonomią, ale wiadomo, no to jest wszystko powiązane z polityką. No nie ma, jeżeli w Stanach Zjednoczonych ludzie czekają na to, żeby ogłosić, jakie są zbiory, załóżmy mirabelek, pozdrowienia dla pana <laughs> Niesiołowskiego, i potem na podstawie tego wskaźnika można ustawiać jakieś tam wskaźniki giełdowe, to ja się zapytam tylko o jedno. Czy zmiana Na fotelu prezydenta zachwiała rynkami finansowymi, czy rynki to przyjęły od tak sobie, żeby...
Były tam jakieś problemy z kursem złotówki, ale chyba
Widać na stacjach benzynowych robka kosztuje 3,71, ja nie wiem ile w innych, kosztowała 3,50.
4,7.
4, przepraszam, no. 4, kosztowała 4,50, kosztuje 4,70. Brawo panowie, zbieracie na następne wybory. Także proszę kontynuować, czy?
No, czyli były jakieś tam ruchy, ale myślę, że to wszystko się uspokoi.
A ty, Jacek, jak myślisz?
No, myślę, że nie należy przeceniać wpływu polityki na przynajmniej takich zdarzeń jak wybór prezydenta na gospodarkę.
No ja myślę, że to u nas w kraju ma fundamentalne znaczenie, bo jeżeli zerwą kontrakt na karakale czy tam na jakieś inne zwierzątka latające, może zerwać to.
Ale prezydent nie ma, sam nie ma aż takiej władzy. Ja myślę, że większe zmiany mogą być po wyborach parlamentarnych. Aczkolwiek niekoniecznie negatywne, mogą być pozytywne też.
Przede wszystkim prezydent nie ma takiej władzy. No, prawda jest taka, że prezydent ma w Polsce taką niewielką władzę w porównaniu z parlamentem.
Bardzo dużo, bo weta prezydenckiego nie da się tak.
No weta, ale... No nie, no ale jednak parlament może obalić weto prezydenta, więc... A poza tym prezydent nie uchwala ustaw, więc on może mieć inicjatywę ustawodawczą i potem
Inicjatywę tylko.
Zaproponować tylko.
parlament wszystko może mu po prostu rozwalić, więc...
I on parlamentowi.
On może trochę utrudnić.
No nie do końca, bo weto on może tylko utrudnić tak naprawdę, ale weto potem może zostać i tak zniesione przez parlament, więc decydującą jednak rolę w Polsce jednak gra parlament, a nie prezydent. Oczywiście ma wpływ, wiadomo, ale nie jest to...
Jest taki w dzisiejszym, znaczy w ostatnim numerze Najwyższego Czasu jest takie znamienne zdanie pana Michalkiewicza, że pan profesor Zoll ogłosił o godzinie 14:30, że o 16:00 zapadnie wyrok. I oczywiście wyrok zapadł o godzinie 16:00 i był umotywowany 30 stronami maszynopisu jako uzasadnienie. I pan Michalkiewicz się naśmiewa, że jakiś jeden z profesorów, który z nim wracał, mówił, jakby przynajmniej to ogłosili nazajutrz, to te 30 stron miałoby uzasadnienie, a tak to mówi, tak to wygląda, jak wygląda. Także no, tutaj przepychanie się i demontaż gospodarki przy pomocy ustaw może nastąpi. Także ja nie emigruję. Ja podejrzewam, panowie też nie czujecie zagrożenia, żebyśmy musieli pakować manatki i emigrować, prawda?
No, ja uważam, że to zagrożenie to już jest od dłuższego czasu, nie? Natomiast skoro do tej pory nie wyemigrowałem, to pewnie ta zmiana, która teraz nastąpiła, to zmieni bardzo niewiele. I myślę, że ja nie sądzę, żeby akurat ta zmiana teraz zmieniła na gorsze.
No a zobaczymy, co będzie na jesień, jak będą wybory parlamentarne, bo tam mogą być już dużo większe przetasowania.
Mhm. No to jak myślimy, czy w miejscu tego tutaj budynku, który jest obecnie w trakcie destrukcji, powstanie następne muzeum, czy powstanie jakiś biznes?
Jeśli to kupi prywatny inwestor, to na pewno nie muzeum.
Kupił prywatny.
No to na pewno nie muzeum.
<laughs> Muzeum, no to fajnie. I tym optymistycznym akcentem, że wśród wielu muzeów przeróżnych dookoła będziemy mieli jeden biznes, który będzie przynosił zyski, a nie wyglądał tak jak tamte budynki, które przynoszą tylko straty i one będą ciągle generowały straty. Także mniej muzeów, więcej geszeftów. Dziękuję bardzo, kłania się Boguś. Dziękuję panie Tomaszu, dziękuję Jacek.
Dziękuję.